Witam Was, kochani. Dzisiaj zrobimy sobie takiego weekendowego vloga. Dawno o tym myślałam i w końcu trzeba to zrobić. To typowy vlog weekendowy. Pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda u mnie taki weekend. Ja i tak, i tak zwykle pracuję w weekend, więc też Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Ale dzisiaj będzie taki bardziej dzień do ogarniania. Chciałabym sobie ogarnąć chatę, ale zanim do tego przejdziemy, to pokażę Wam moje jedno z takich fajnych przepisów i będą to pancake'i. Są to takie pancake'i, które zwykle są bardzo, ale to bardzo puszyste, ale zazwyczaj gdy je po prostu chcę nagrać, to niestety wtedy nie wychodzą puszyste, także zobaczymy. Bez zbędnego gadania przechodzimy właśnie do tego przepisu. Jednym z największych sekretów tych takich puszystych pancake'ów to są po prostu ubite białka jajka. Bardzo istotne jest to, że tutaj nie może właśnie nic lecieć. Ta jakby piana ma być w taki sposób, że jak Wy sobie przechylicie ten pojemnik, to one po prostu nie wypłyną. One są już w tym momencie bardzo takie stojące. Ogólnie zawsze dodaję soli. Nie wiem z jednej strony dlaczego, po prostu zawsze mi tak mama mówiła i to robię. Możliwe, że po prostu właśnie one wtedy dzięki temu się po prostu lepiej ubijają. Mamy gotowe te dwa składniki. Masa ta jest bardziej trochę lejąca niż u mnie chyba zwykle. Mam nadzieję, że nie dałam za dużo mleka. Zobaczymy. Połączymy je i będziemy po prostu smażyć. Uwierzcie mi, one zwykle są bardziej puszyste. Dzisiaj serio wyszły mi mniej puszyste, no tak naprawdę są takie bardziej racuszki niż takie typowe pancake'i. Zapewne dodałam po prostu za dużo mleka, więc też podając Wam przepis w opisie taki już dokładny, napiszę Wam, ile tego mleka najlepiej dodać i po prostu później ewentualnie stopniowo go dodawać. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja w momencie, kiedy czuję, że mam zbyt dużo rzeczy w domu i tak te rzeczy leżą na wierzchu, jest taki bałagan, strasznie źle się czuję i też mi się źle pracuje na przykład w takiej przestrzeni. I dzisiaj miałam nagrywać różnego rodzaju filmy, ale uznałam, że nie. Dzisiaj zrobię wokół siebie porządek, żeby po prostu już troszeczkę tak przygotować się na wiosnę, tym bardziej, że mamy plan umyć dzisiaj okna, więc chcę po prostu ten dom dzisiaj tak ogarnąć, żeby po prostu już czuć się w nim tak, że idzie właśnie ta wiosna, że jest tak czysto. Zabieram się za ogarnięcie szafy.
Wygląda to w tym momencie o wiele lepiej. Ja mam tutaj taki system dosyć przejściowy. Tutaj mam jeszcze te wszystkie takie swetry grubsze. Zostawiłam sobie takie swetry, które po prostu noszę najczęściej, bo ja je najbardziej lubię. U góry dałam sobie już takie bardziej rzeczy sportowe, czyli bluzy, zestawy dresowe. Uwielbiam zestawy dresowe. I tutaj jest taki zestaw dresowy, ale taki bardziej sweterkowy. Go również bardzo uwielbiam. Szafka, którą potrzebuję uzupełnić, a mianowicie tutaj są jakieś t-shirty i tym podobne. Ja ogólnie w tym roku bardzo chcę mieć dużo basiców, takich rzeczy. Te zwykle takie koszulki z napisami i tym podobne ja już głównie noszę na siłownię i w najbliższym czasie po prostu potrzebuję zrobić jakieś takie właśnie zakupy basiców, także jeżeli znacie jakieś fajne marki najlepsze z basicami, które po prostu są takie na dłużej, to dajcie mi znać. Kolejna półka to jest u mnie typowo półka na siłownię. Tutaj są zestawy wszystkie moje, które mam. Tak naprawdę też potrzebuję się troszeczkę tutaj niektórych pozbyć, bo nie chodzę w niektórych, są nawet niektóre nowe. Też pewnie jakieś wystawię na Vinted. Kolejna szafeczka to jest szafka z moimi bluzami. Ostatnia półka to są takie mniej używane przeze mnie rzeczy, jeżeli chodzi o spodnie i spódniczki. <laughs> Ja nie chodzę zbytnio w spódniczkach, ale je mam na jakąś tam okazję, jakby miała jednak wyjść. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Chciałabym też częściej w takich rzeczach chodzić. No i ostatnia szafka, czyli moja zmora, czyli po prostu bielizna. Dzisiaj właśnie będę wynosiła większość stąd rzeczy, jeżeli chodzi o skarpetki zimowe, takie właśnie wełniane jakieś skarpetki i tym podobne. Moja piżama również pójdzie już w odstawkę. I jeżeli już jesteśmy w temacie bielizny, to ogólnie ja bardzo, ale to bardzo zwracam uwagę na to, jaką bieliznę wybieram, przede wszystkim dlatego, że no, to jest istotne, żeby pod leginsami była taka bielizna, która się po prostu nie odznacza, żebyśmy się nie czuli niekomfortowo nosząc leginsy, tym bardziej, że głównie chodzimy na siłownię właśnie w leginsach. I jest na rynku chyba GymGlamour, tylko z tego co ja kojarzę, mają właśnie taką bieliznę, która jest stricte pod leginsy i mam 3 pary, są ok, ale ja nie ukrywam, że ich cena jest dosyć wysoka jak na to, że są to po prostu majtki, są to stringi, czyli tak naprawdę kawałek materiału, ale znalazłam najlepszy zamiennik tych majtek, który uważam, że się w ogóle niczym nie różni i kosztuje 9 zł. Są to majtki, które znajdziecie w Action i one kosztują 9 zł. Uważam, że niczym się nie różnią, jeżeli chodzi o te majtki z właśnie GymGlamour. Cena jest o wiele niższa. Co jest istotne, one właśnie w bardzo małym stopniu się odznaczają pod tymi leginsami. Przede wszystkim dlatego, że one są tak jakby bezszwowe. Owszem, mają ten szew, ale on po prostu jest taki niewidoczny, są gładkie. Je w paru kolorach, ja zwykle mam czarne, szare mam jeszcze.
One naprawdę mega fajnie się sprawdzają, także jeżeli szukacie idealnych gaci pod leginsy, to polecam Wam właśnie te z Action. Zaczęłam o godzinie 11, a w tym momencie już jest godzina 14 i tak naprawdę nie wiem, że to jeszcze nie jest koniec. Jest tutaj niezły bałagan, ale też również bardzo dużo rzeczy już udało mi się, że tak powiem, uszykować, żeby po prostu jutro najprawdopodobniej pojechać do moich rodziców i je wywieźć, ale jest tego mnóstwo. Tak to się właśnie prezentuje. Są tutaj głównie swetry i kurtki zimowe. Wiadomo, że to tutaj zajmuje dużo miejsca, ale przeraża mnie to, ile ja mam tak naprawdę rzeczy. Więc myślę, że jak tego już się pozbędę i to wywiozę z domu, to będzie po prostu tego miejsca więcej i będę się po prostu bardziej czuła, że tak powiem, komfortowo.
Czy jeszcze będzie dobre?
Jestem właśnie na etapie kręcenia filmu do kampanii reklamowej jednego produktu, suplementu diety. Takie bardziej boho ujęcia i nie ukrywam, że cieszę się ogromnie, że dzisiaj jest po prostu słońce za oknem, bo gdyby tego nie było, to po prostu te ujęcia by były takie no nienaturalne. Także maluję się i nagrywam kolejne ujęcia, bo te kolejne ujęcia już chcę mieć w makijażu, a wcześniejsze były takie bardziej naturalne. Odzywam się do Was już w poniedziałek z tego tytułu, że po prostu wczoraj mieliśmy iść na siłownię, jak wróciliśmy od moich rodziców, ale uznaliśmy, że jest tak ładna pogoda i jest nam szkoda po prostu tego czasu i wolimy sobie pójść na spacer, a po prostu dzisiaj nadrobię tą siłkę, tym bardziej, że jest dopiero 12:30, a ja już tam idę. Zabieram Was tam ze sobą, bo chcę dzisiaj ponagrywać różnego rodzaju filmy, więc od razu wychodzę z auta i idę prosto na siłkę, nawet nie wracam do domu, pomimo tego, że tak naprawdę moja siłownia jest teoretycznie pod moim blokiem. Pokażę Ci dzisiaj szybki sposób, jak poczuć pośladek w tym ćwiczeniu i z powodu, dzięki czemu w końcu pokochasz ćwiczenie. Nagrałam już w tym momencie około 3 filmów na Instagrama i TikToka, więc jeżeli chcecie zobaczyć moją rozgrzewkę, to najprawdopodobniej już będzie widoczna ona właśnie na Instagramie. To będzie typowa rozgrzewka przed treningiem dołu. I w ogóle w tym momencie nagrywałam też drugą rzecz, jeżeli chodzi o bułgarskie przysiady, których większość osób niestety nie lubi.
I tam nagrałam między innymi informację, jak poczuć mięśnie pośladkowe, ale drugi film, który nie wiem, czy mi wyszedł, dotyczy tego, że wiele osób popełnia błąd, a nawet dwa błędy w tym ćwiczeniu, a mianowicie chodzi o to, że w momencie, kiedy robią bułgarski przysiad, to zaczynają od mocniejszej strony, co jest bardzo dużym błędem, przede wszystkim dlatego, że ta druga noga również ćwiczy podczas tego ćwiczenia. Ona w mniejszym stopniu ćwiczy, ale ona dalej ćwiczy, więc właśnie bardzo istotne jest to, żeby zaczynać od tej słabszej strony, żeby ona po prostu nie była aż tak bardzo zmęczona, bo wiele osób właśnie w momencie, kiedy robi tą słabszą stronę, dopiero drugą, to nie jest w stanie zrobić pełnej liczby powtórzeń tej drugiej jakby nogi, bo po prostu są zbyt bardzo zmęczeni. Druga kwestia jest taka, że zawsze, ale to zawsze w momencie, kiedy robicie bułgarskie przysiady, ale również każde ćwiczenie jednonóż, to robicie przerwę pomiędzy jedną nogą, przede wszystkim dlatego, że również one jakby pracują, więc jakby ta druga noga jak zaczyna od razu robić to ćwiczenie, to ona już jest na tyle zmęczona, że nie jesteście w stanie zrobić po prostu pełnych powtórzeń, plus też również później wychodzą różnice w sile, jak również. Także to są takie dwa istotne czynniki, które musicie uwzględnić w ćwiczeniach jednonóż, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak zaktywować swoje mięśnie pośladkowe do pracy, to zapraszam również do mojego TikToka i Instagrama, gdzie też wrzucam pełno merytorycznych treści. Melduję się już z domu i już nie nagrywałam nic więcej na siłowni, ale po prostu w momencie, gdzie ćwiczyłam, to było mnóstwo ludzi, więc też nie chciałam wyciągać kamery i tym podobne, bo nawet nie miałam gdzie jej tam położyć. W tym momencie się będę z Wami żegnała. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego vloga i mam nadzieję, że Wam się to podobało, ze względu na to, że na pewno chciałabym nagrywać takich filmów więcej. Także jeżeli Wam się podobało, to bardzo fajnie będzie, jeżeli dacie mi komentarz i polubienie i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.